Witam wszystkich w czytaniach na czerwiec 2019. Przed Wami rozkład ogólny na główną energię, która będzie się pokazywała w czerwcu, która jest z kabalistycznego tarota. I wówczas mamy wokół niej przeszłość, to co odchodzi, ta energia, która jakby wycofuje się, tutaj to, co będzie przychodzić w przyszłości, czyli to, co będzie zwiększać swoją moc. Mamy tutaj w tej pozycji kreatywność, ogień, może to być kariera, może to być wasza pasja, to, czym chcielibyście się zajmować w życiu, tym, do czego tęsknicie. Tutaj mamy miecze, czyli intelekt, żywioł powietrza. Może to być taka wasza intelektualna strona, to, co macie w głowie, na myśli, to, co nieraz nie daje spać, albo to, co daje wam dużo radości. To zobaczymy, jak to będzie się pokazywać. Tutaj z tej strony mamy emocje, mogą to być związki, relacje z innymi ludźmi. W tym miejscu mamy fizyczność, czyli finanse albo ciało fizyczne, w zależności od tego, kto będzie słuchał czytania i jak to będzie odbierał. Tutaj mamy to, co jest niewidzialne, a jednak ma wpływ na wasze życie, albo może to być porada, żeby zdawać sobie sprawę z tego, co może być ukryte gdzieś tam głęboko w środku i warto by było do tego dotrzeć. A to, co się manifestuje tutaj w świadomości, tudzież na ziemi, albo wynik, może to być też odczytane jako wynik. Zobaczymy, jak to będzie dla każdego znaku działało. Także zapraszam po kolei do wszystkich znaków i w tym miesiącu zaczynamy od bliźniąt. Dzień dobry, witam wszystkie ryby w czytaniu na czerwiec 2019. Karty zostały potasowane i teraz już zaczynamy. Główną energią, która będzie ważna w czerwcu dla ryb, będzie Królowa Mieczy. Królowa Mieczy, która jest wodą powietrza, która siedzi w Bina, czyli w tym zrozumieniu. To jest zrozumienie, o co chodzi w życiu. To jest intelekt też.
To jest wszystko to, co łączy się z doświadczeniem, z doświadczaniem różnych sytuacji życiowych, ponieważ Królowa Mieczy jest to osoba doświadczona. Często postrzegana jest jako wdowa, osoba samotna, która właściwie mówi prawdę i w zasadzie broni tej prawdy i właściwie została jej tylko ta prawda. I to jest bardzo ważna rzecz, żeby być z tym mieczem prawdy. Może to być osoba, która potrafi być świetnym słuchaczem i jednocześnie dyplomatką, wie kiedy mówić, a kiedy nie mówić. Tutaj możemy też powiedzieć o takim połączeniu z boginią mityczną Ateną. To jest energia bycia po przejściach, ale jednocześnie też chęć wyjścia być może w świat z powrotem, przywrócenia swojej jakiejś takiej pasji, jednocześnie zobaczenia, że jest tutaj w życiu jeszcze miejsce na to, żeby przeżyć coś dobrego i żeby skupić się na ludziach wokół, żeby słuchać, wspierać, doradzać też, bo ta królowa często jest postrzegana jako właśnie taka mądrość i smutek jednocześnie. Więc taka energia mieczy, które miecze to są takie właśnie intelektualne, jeśli karty w odwróceniu, to mogą to być właśnie nieszczerość albo właśnie jakiś taki manipulacja też to może być. Mówienie prawdy prosto z mostu albo ranienie ludzi też dookoła. No ale tak jak mówiłam, może to też być chęć powrotu do żywych, w sensie do relacji międzyludzkich. Zobaczymy, co leży na stole i wtedy będziemy bardziej świadomi tego, co ta energia królowej nam tutaj przyniesie dla ryb. Także macie powietrze, ale jest to woda powietrza, czyli wasz żywioł powietrza w postaci królowej. Zobaczmy, co się wycofuje. Wycofuje się wasza karta, wycofuje się wasza energia rybia, czyli księżyc, czyli ta iluzja taka, no nie powiem, że się intuicja wycofuje, bo ryby są bardzo intuicyjnym znakiem, ale wycofuje się to takie zmieszanie, czasami takie dużo takiego zamglenia, takiego błądzenia po omacku i takiej próby dochodzenia, o co chodzi. Więc to i lepiej, ponieważ księżyc jak występuje w czytaniu u niektórych znaków, nawet dwóch czy trzech, energia księżyca wystąpiła jako główna energia, więc takie właśnie zamglenie. Natomiast u Was to energia ta wycofuje się.
Być może już jest czas na to, żeby sprecyzować swoje marzenia i bardziej skupić się na tym, co rzeczywiście chcecie wykreować w życiu. I zobaczmy, co tutaj się pokaże. Tutaj nabiera mocy paź monet, czyli energia ziemska, jak najbardziej. Paź, jakiś nowy początek, to jest chęć rozwoju, nauka, studiowanie, uczenie się. Dla niektórych może to być pójście do szkoły, albo pójście na uniwersytet, albo jakiś pomysł na siebie, na rozwój, lub też pójście w sferę inwestycji finansowych, inwestowania być może w jakieś nowe miejsce, nowy biznes, nowe miejsce, czyli miejsce zamieszkania, nowy dom, nowe mieszkanie, jakaś nowość, coś nowego. Może to też być nowe dziecko albo nowy partner. Coś w każdym razie nowego, co się materializuje, bo paź tutaj jest Malkut, tak? Na drzewie życia. Zobaczmy jeszcze, co dalej tutaj zobaczymy. W żywiole tutaj jest żywioł kreowania, czyli buław. I mamy 6 buław, równowagę, taki wyjazd czy pokazanie swojej kreacji. To jest Tifaret, czyli dusza. To jest wyjście ze swoją kreacją, bycie uznanym, czy bycie udekorowanym też przez otoczenie i spostrzeżonym. Otoczenie postrzega Was tutaj jako osobę, która zaczyna tworzyć, kreować w sposób taki, jaki chciałaby to robić, z sukcesem, tak? To jest też równowaga w tym tworzeniu, to jest wyjście ze swoją kreacją do ludzi i pokazywanie się od strony takiego ognia, który w Was płonie. Taka chęć pokonania przeszkód, wyjścia, zaczęcia swojej nowej drogi, być może nowa praca, być może nowe stanowisko, jakiś sukces w tym departamencie, bo jest to kreowanie. A to generalnie jest, to jest czytanie ogólne, więc to może być generalnie kreowanie czegoś nowego w waszym życiu, w zależności od tego, gdzie, kto co zaczyna, w jakim miejscu. Tu mamy intelekt i jest to miejsce tutaj mieczy, czyli powietrze, żywioł powietrza. Tu się umiejscowiło 7 kielichów, czyli dokonanie takiego wyboru tego, co chcę robić, skupieniu się na Jednym z kielichów. Wybranie czegoś, co chcę robić, lub też nadmiar opcji, który powoduje, że tak naprawdę nie wiadomo, czy obrócić się w prawo, czy w lewo, czy budować domy, czy być może pisać książki, albo inwestować w jakieś nieruchomości. Więc mamy tutaj taki wybór siódemki, czyli takie zwycięstwo, bo to jest Sefirot Necach na drzewie życia i taka chęć wybrania czegoś, albo takie wizje wewnętrzne, bo jest to woda, jest to wasz żywioł tutaj, który mówi o takim poruszaniu się pomiędzy przeróżnymi opcjami, więc macie sporo rzeczy, z których możecie wybrać. Można to nazwać obfitością również. Tutaj w żywiole, gdzie jest żywioł wody, czyli mamy kielichy, są to relacje, są to związki międzyludzkie, pokazuje nam się koło fortuny. Koło fortuny, czyli jest to energia Jupitera, to jest ruch. I to jest tak, że na tym kole fortuny czasami siedzimy na samym czubku, ale trzeba wtedy uważać, bo to koło się cały czas obraca, to życie nie stoi w miejscu, więc trzeba kontrolować, w jaki sposób używamy swojej energii, intelektu i nie tylko, i serca, czy czasem nie spadniemy pod koło na odwrotną pozycję, czyli tutaj z tej górki dokładnie tu. To jest, tutaj jak widzicie, to można nazwać jakimś wrzecionem, na którym akurat los pętli różne wzory. Na ten moment to wygląda na takie poplątanie z pomieszaniem, ale koło fortuny zwykle mówi o polepszeniu swojej sytuacji, o szczęściu, o czymś, co do nas może przyjść, to, co może nam los przynieść w danej chwili. Więc może ta królowa rzeczywiście chce powrócić do relacji po okresie samotności, po okresie bycia w pojedynkę, po jakichś trudniejszych doświadczeniach, bo to ta królowa akurat może mieć właśnie taką energię. No i pokazuje nam się tutaj, gdzie jest żywioł ziemi, czyli w monetach, mamy króla kielichów. Król kielichów. Może to być para dla tej królowej. Może to być ktoś, kto pojawi się w życiu, zmaterializuje się na planie fizycznym, przynajmniej dla niektórych ryb. I będzie to osoba romantyczna, doświadczona. Może to być król, który jest taki ukierunkowany kreatywnie.
Też po przejściach, ponieważ nie zostaje się królem w 5 minut. Trzeba swoje przepracować, trzeba powoli, krok po kroku zgłębiać naturę swoją własną przede wszystkim i też naturę związków. Także tutaj może to być manifestacja jakiegoś nowego związku dla niektórych osób, a dla innych może to być zrozumienie, mądrość, bo mamy tego króla w Chokma. To też jest taka miękkość, energia, ma sukces, doświadczył głębokich emocji i jest tak właśnie kreatywnie zorientowany. Może to też być osoba, która może mieć problem z piciem alkoholu na przykład, być uzależnionym. To zależy, jak to osobiście, indywidualnie każdy z Was widzi. Czasami dobrze jest przypatrzeć się sobie, czy nie pijemy na przykład zbyt dużych ilości alkoholu, bo to też niczym nie pomaga. Może to też być rodzaj frustracji i zablokowanej energii kreatywnej, która nie może się zamanifestować tutaj na planie ziemskim. Tu mamy tą kreatywność, naprzeciwko jest ten król. On jest generalnie osoba kreatywna, romantyczna, ale w zależności. Zależy, jaki dalszy układ. Tutaj zobaczmy, co jest w nieświadomości. I tu mamy sprawiedliwość, czyli kartę taką mówiącą, Wielkie Arkana, mówiącą o sprawiedliwości, o tym, co dajesz, to dostajesz, tak? O tym, jak Bóg, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. To często jest karta karmiczna. Ścieżka sprawiedliwości biegnie od Gewura do Tifaret i to jest właśnie doświadczanie tej szorstkości piątek, konfliktu czasami wewnętrznego, potrzeba równowagi. I też z duszy wychodzenie z tą całą naszą potrzebą ekspresji duszy. Dusza czasami pcha nas i ciągnie i popycha w stronę, w którą często nie chcemy pójść, a i tak w końcu idziemy, bo opieramy się jakiejś mocy, jakiejś sile wewnętrznej i potem jakby nie dajemy rady dłużej się temu opierać, więc to może być schowane gdzieś głęboko i to może być właśnie połączone tutaj z tą kartą Wielkich Arkan Koła Fortuny, to obydwie te karty to Wielkie Arkana, więc macie trzy Wielkie Arkana, które mówią o jakiejś zmianie losu na lepsze, o sukcesie, który można osiągnąć dzięki swojej kreatywności króla tutaj, dzięki temu, że ta królowa zyskała być może jakiś wgląd i ma potrzebę powrócić do relacji, do bycia w związku. Zobaczmy, co tu się chce pokazać jako wynik.
No jako wynik jest 10 kielichów, czyli karta szczęśliwej rodziny, karta, która mówi o zaspokojeniu naszych emocjonalnych potrzeb. I to jak najbardziej chce się tutaj zamanifestować. I więc mamy też tego pazia, który mówi o nowości i ta energia nabiera siły. Wygląda to na miesiąc, który przyniesie przynajmniej niektórym osobom pozytywny zwrot, otwarcie być może swojego serca na coś nowego, wybranie spośród kielichów z tych 7 rzeczy czegoś, co nam w duszy gra, wybranie tego, co chcielibyśmy robić. I ten los odwraca się i zaczyna być lepiej i zaczyna być pogodniej. Doświadczamy miłości od innych ludzi. W ogóle tutaj mamy tutaj tą kartę, gdzie mamy większą ilość osób i tak samo tutaj w szóstce buław mamy też więcej niż jedną osobę. Co może oznaczać, że rzeczywiście ta królowa zaczyna czuć bardziej niż myśleć i zaczyna rozumieć. Dlatego jak dla Was ryb, jesteście emocjonalną energią, macie tutaj u spodu same kielichy, bo macie tutaj siódemkę, dziesiątkę i króla, karty manifestacji. Macie również dziesiątkę koło fortuny, która jest kartą powietrza. I tu też jest powietrze, a tutaj mamy ogień. Czytanie jest w miarę zrównoważone. Mamy i powietrze, i ziemię, i wszystkie żywioły. A zatem wygląda to na dobry miesiąc, w którym może się dużo zadziać, dużo dobrego może się zadziać. Tutaj nie mówimy o tym, że jest to na przykład dziesiątka, jest to pełnia bogactwa finansowego, natomiast bardziej jest to pełnia bogactwa emocjonalnego, spełnienia takiego czegoś, czego szukamy w życiu, otoczenia, uznania od innych ludzi, bycia w centrum zainteresowania i interesowania się tymi ludźmi, takiej fajnej wymiany energii. I tutaj w tej głównej, tutaj macie w tym rzędzie właśnie sprawiedliwość, która mówi, teraz dostaniesz to, na co zasłużyłeś, tak? Czyli to szczęście i tą radość. Uważam, że to jest bardzo dobra energia na czerwiec i życzę Wam tego. W każdym razie zobaczymy, co jeszcze tutaj nam na ten temat dopowie szaman. Te karty trochę duże, ale damy radę. Poprosimy jedną kartę na podsumowanie dla ryb na miesiąc czerwiec.
No i ryby mają kojota. I tutaj zapoznamy się z tą kartą, cóż ten kojot szamański może nam tutaj dać. Energia kojota zawsze przynosi to, co powinno się zdarzyć, to, co powinniście dostać. To jest taka lekcja, na początku może być taka nie do końca jasna i może to być taka zawiłość, nie do końca dziejąca się tak, jak byśmy chcieli, żeby się działa, ale i tak jest to zawsze dla naszego najwyższego dobra, czyli w tym momencie dla najwyższego dobra ryb w czerwcu. Kojot mówi o tym, że teraz jest czas na zwrócenie specjalnej uwagi na wszelkie przeszkody czy objazdy dookoła albo jakieś rozczarowania, które mogą się zdarzyć i które będą takim testem wiary jak gdyby w to, że rzeczywiście można osiągnąć szczęście, radość. Jeżeli wysłaliście swoje intencje do wyższych wymiarów, do wszechświata, możecie czuć się tacy trochę jakby zapętani, zapętleni. I tu ta karta właśnie siedmiu kielichów mówi o tym, że tak nie do końca będzie wiadomo, o co chodzi, bo się nagle okaże dużo różnych rzeczy. I tutaj ta energia kojota może wystawić was właśnie na taki test, czy jesteście już gotowi na to, czy ta energia królowej tych mieczy jest, czy ta królowa jest gotowa, czyli w naszym mniemaniu może to być mężczyzna czy kobieta spod znaku ryb, czy jest ta osoba gotowa na nowy związek, czy na nowe rzeczy pojawiające się w jej życiu, czy na sukces tutaj, czy na pójście i rozwój i dalsze dobre rzeczy, które mają się zadziać. Tak jak 10 kielichów tu nam się pokazało. Dlatego ten kojot może was zwodzić. Może tu być energia, która będzie mówić o tym, że mogą być schowane różne rzeczy, tak, bo księżyc przecież zwodzi na manowce też i może nie do końca być jasne i klarowne, co się dzieje, ale to będzie tylko test i trzeba to jakby przetrawić i z zasłoniętymi oczami sprawiedliwości jak gdyby poczuć, co jest dla mnie najwłaściwsze. Tutaj mamy energię króla kielichów, który właśnie jest bardzo też intuicyjny. Zresztą ryby są intuicyjne. Pytanie tutaj od szamana jest, czy uwodzą cię twoje oczekiwania, czy twoje życzenia? Czy takie błyszczące aspekty twoich ambicji, tak jak mamy tutaj sukces w 6 buławach, Popycha cię do tego, żebyś szedł na kompromis, czy jakby nie pozwalał sobie bycie szczerym, czy bycie w prawdzie, tylko próbował tutaj używać tej energii, tej królowej, żeby manipulować innymi i sobą też, i sytuacją, i swoimi celami. Także tutaj jest taka podpowiedź, żeby unikać manipulacji, unikać wszelkiego rodzaju sterowania innymi ludźmi i chęć kontrolowania, bo to nie przyniesie żadnych pozytywnych rezultatów wówczas. W związku z tym, że mamy tutaj energię księżyca, to też ta energia kojota mówi o tym, że kojot popycha i trzyma właściwie energię w cieniu, żeby przypomnieć o tym, żeby naprawdę zważyć, czy chcecie wyjść gdzieś ze swoją energią, czy nie. Czy to zwycięstwo, do którego dążycie, będzie długotrwałe, czy krótkotrwałe. Jak to sprawdzić? Połączyć się z intuicją, połączyć się ze swoim wnętrzem i ze swoją prawdą przede wszystkim. Unikajcie też wszystkiego, co się błyszczy i tak po wierzchu. I nie do końca jest, jeśli nie zagłębicie się do końca i nie zgłębicie, co jest pod spodem, pod tym takim błyszczącym pancerzem, to nie idźcie tylko w błyskotki, w to, co się świeci. Nie wszystko złoto, co się świeci, trzeba zwrócić uwagę na głębię. Na głębię, która jest w ludziach, na to, co jest gdzieś schowane, tak jak tutaj mamy w nieświadomości tą kartę sprawiedliwości. Zagłębiajcie się w swoją intuicję, w swoją prawdę. Nie manipulujcie, broń Boże, ani sobą, ani innymi, bo ta energia królowej mieczy może być taka właśnie zdradliwa. Także dużo wyborów, takiego też takiej zmąconej wody, gdzie nie wszystko jest do końca jasne, nie wszystko jest do końca widoczne. Macie sporo rzeczy, z których możecie skorzystać. Koło fortuny to jest los, który przychodzi i właściwie musimy zaakceptować niektóre rzeczy, które się dzieją w naszym życiu. Także życzę Wam udanego czerwca, życzę Wam zgłębienia tej energii Królowej Mieczy i jej prawdy, i swojej prawdy, zagłębienia się w tą wodę, zrozumienia, dlaczego mamy tyle różnych ścieżek do wyboru i w jaki sposób wybrać tą, która jest dla nas najwłaściwsza. Pozdrawiam.